Witam wszystkich w ulubieńcach czerwca. Troszkę później w tym miesiącu, ponieważ wyjazd na IMATS odbył się pod koniec miesiąca i tak trochę pokrzyżował moje plany związane z nagrywaniem i różne inne rzeczy, więc nagrywam później, nie szkodzi, jest tylko kilka dni później, więc wszystko jest jak najbardziej aktualne, więc pokażę Wam moich ulubieńców z czerwca. Niewątpliwie pozytywnie zaskoczył mnie płyn do demakijażu, płyn micelarny firmy L'Oreal. Jak zwykle <laughs> podpatrzyłam go u Marty Gostasik, będąc kiedyś u niej. I tak właśnie stwierdziłam, jakoś tak podobała mi się butelka i w ogóle. I wiecie, jak już coś widzieliście u kogoś, to jak widzicie to potem na półce w sklepie i jeszcze na jakiejś fajnej przecenie, to jakoś mimowolnie sięgacie po ten produkt. I naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, używam z przyjemnością. Bardziej, muszę powiedzieć, że bardziej mi się podoba niż ten płyn micelarny z Garniera, który zużyłam cały, był bardzo w porządku, ale jakoś po tym płynie, nie wiem, czy przypadkiem bardziej makijaż lepiej mi się po prostu nie zmywa nim, tak łatwiej się rozpuszcza. Plus uczucie, jakie zostawia na skórze, jest nie do opisania. To jest tak, jakbyśmy wypiły, nie wiem, 4 litry wody i prowadziły najzdrowszy tryb życia możliwy. To jest takie bardzo przyjemne uczucie nawilżonej, takiej wilgotnej wręcz skóry. I często po jakimś płynu micelarnym i tak dalej czuję jakieś dziwne mrowienie albo no czuję, że po prostu tą skórę jeszcze muszę umyć, bo jeszcze coś tam jest, wiadomo, dobrze jest umyć podwójnie skórę, szczególnie wieczorem po makijażu. Ja zawsze tak robię oczywiście, ale potem jest takie uczucie naprawdę świeżej, fajnej skóry, więc te z Was, które mają już kompletne golenia, to na pewno będą czuły się komfortowo z takim płynem do makijażu blisko toaletki. Naprawdę bardzo polecam, używam z przyjemnością i używać na pewno będę. Kupiłam chyba w Tesco za 3 funty, więc to jest naprawdę nic, a używam przez cały miesiąc i zostało mi jeszcze trochę, więc mimo opakowania, które mieści w sobie 200 ml, jest bardzo, bardzo wydajny. Idąc już tropem demakijażu, to pokażę Wam dwa produkty do demakijażu oczu. Jeden, który jest taki sobie, a jeden, który jest świetny. I teraz bardzo dużo wyszło w ogóle płynów do demakijażu. W ogóle firmy zarzuciły nas takim ogromem produktów, które mogą spokojnie startować na równej linii z tymi wysokopółkowymi. I ja szukałam podobnego płynu do demakijażu, takiego dwufazowego, do demakijażu oczu i ust, dwufazowego, który będzie mi przypominał ten z Clarinsa. Ten taki biało-niebieski, taki dwufazowy. I moim zdaniem on jest absolutnie genialny, ale no jakoś nie widzi mi się płacić dużo za produkt, który ma tylko zmywać makijaż. Wiadomo, jest go więcej w tym opakowaniu i nie wiem, kosztuje około 15 funtów czy coś takiego.
No ale stwierdziłam, że znajdę alternatywę i kiedyś wybrałam się do Superdruga po właśnie płyn do demakijażu z Nivei, bo widziałam go na zdjęciu u Lisy Eldridge, która pisała, że jest absolutnie świetny, ale jakoś nie mogłam go znaleźć, a ten był na przecenie, ten z Garniera. Express 2 w 1, 2 in 1 Eye Makeup Remover. Tyle, jest taki fioletowo-biały. Już mi prawie nic nie zostało, ale muszę powiedzieć, że naprawdę ciężko mi się zmywało nim makijaż oczu. Wiem, że to są ulubieńcy, ale chcę Wam tak jakby porównać od razu te dwa produkty. Ciężko mi się zmywał makijaż i jakoś nie był wystarczająco silny. Musiałam dużo pocierać, dużo go zużyć, żeby te oczy, ten tusz zmyć, a normalnie no, nawet płynem micelarnym mogłam to zrobić, ale jakoś czasami mam tyle cieni eyelinera, że chcę, żeby taki płyn dwufazowy z olejkiem takim mi to łatwiej rozpuścił i ten sobie niezbyt radził. Musiałam poprawiać płynem micelarnym oczy, co na lepsze mi wychodziło. No i potem właśnie wróciłam już do sklepu i już był ten dwufazowy z Nivei. One też w okolicach 2 czy 3 funtów, naprawdę to nie są drogie produkty, w Polsce pewnie około 10 zł zapłacicie, ale nie jestem pewna. I ten już mi się właśnie prawie kończy, nie wiem, jak ja go mieszałam, że został mi prawie tylko ten niebieski olejkowy. <laughs> Także muszę go też mieszać teraz dwufazowy, żeby nie mieć takiego tłustego uczucia, ale rozpuszcza makijaż świetnie. Bardzo przypomina mi ten z Clarinsa i cieszę się ogromnie. Używam go również z przyjemnością, już prawie całe to opakowanie. Na pewno pobiegnę zaraz do sklepu po nowe opakowanie. Bardzo, bardzo polecam, jeżeli lubicie porządne płyny do demakijażu oczu. Czerwiec był również dla mnie miesiącem, w którym przekonałam się do pewnego zapachu, do którego nie byłam wcześniej pewna na sobie, bo na innych mi się bardzo podobał. I jest to Tesori d'Oriente Muschio Bianco, czyli White Musk. I jak zapewne wiecie, mam tam inne produkty, perfumy tej firmy i bardzo je lubię, ale na jesień, bo one są dość ciężkie. Tam chyba jest różowy pieprz, ten Marrakesz, te kolekcje i tak dalej. I nieraz je pokazywałam w ulubieńcach wcześniej, właśnie na jesień. A teraz mamy ciepłe miesiące i ten zapach to może się podobać, a może się bardzo nie podobać. Ja się do niego przekonałam, pryskając się tak po prostu, bo jakoś nigdy się wcześniej nim nie pryskałam. Miałam go już od jakiegoś czasu. I tak się raz psiknęłam i tak na początku one są bardzo intensywne, są intensywne wszystkie te zapachy tej firmy. I na początku właśnie bardzo intensywne, a potem tak w ciągu dnia myślę, co tak ładnie pachnie. O, to ja. <laughs> I to bardzo było przyjemne uczucie, naprawdę. I zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ten zapach kojarzy mi się z taką czystą skórą, ze świeżym praniem, z mydłem, bo jest dość mydlany. Tak, jest dość mydlany, dość taki, no nie pudrowy, taki czysty zapach, jakbyśmy zrobiły takie świeże, świeże pranie, takie porządne prańsko wszystkiego, co białe. W ogóle nie kojarzy mi się z niczym ciemnym, tylko z białym, z białymi trzepotającymi na Na wietrze, prześcieradłami i tak dalej. Z czyściutką, prosto z prysznica skórą. I jeżeli mamy ciepłe miesiące i wszystko się tak topi, rozpuszcza, zapachy są takie ludzkie, ciała są intensywniejsze na nas i na innych, to chcemy czuć się świeżo, tak? Więc bardzo popularne są przecież takie mgiełki do twarzy i do ciała w jakichś fajnych, soczystych zapachach, jak cytryna, limonka, grejpfrut, pomarańcza i te takie fajne, zielona herbata na przykład, te takie fajne, odświeżające, świeże zapachy. I tutaj mamy zapach taki czysty, czyściutki, również świeży, ale w takim trochę innej kategorii, o właśnie mówię, mydłowy, pudrowy, proszkowy, taki, no strasznie mi się spodobał i używam go również z przyjemnością. Jest tak intensywny, że czasami sobie psikam nim pokój i on tak ładnie pachnie. Naprawdę strasznie się do niego przekonałam i cieszę się z tego powodu. Wiadomo, nos i upodobania nam się zmieniają. Warto zwrócić uwagę i wrócić do jakichś zapachów, które wcześniej niekoniecznie nam się podobały, a nuż odkryjecie coś nowego, fajnego. Najchętniej sięgam w ostatnich miesiącach i również w czerwcu po to duo, które no zawsze u mnie na toaletce gości i najczęściej na co dzień w makijażach sięgam, bo wiem, że dają mi świetny efekt, no po prostu są bezbłędne. To jest bronzer Bahama Mama i tutaj jak widzicie już sporo zużyłam, więc używa mi się go dobrze. No i już wysławiony na internecie, wszędzie jest. Jeżeli go jeszcze nie macie, to musicie, bo to jest już, jeżeli mam coś polecić, taki produkt kultowy, który musi absolutnie każda kobieta mieć, to będzie rozświetlacz i będzie to rozświetlacz Mary Lou Manizer, bo on jest, no bije na głowę wiele rozświetlaczy, ma piękny szampański kolor, śliczną daje taflę, to jest absolutnie genialny, genialny produkt i musicie, musicie go mieć i ja go mam i się cieszę. Na pewno będziecie pytać też, co mam na paznokciach, więc jak już jesteśmy w temacie takich wakacyjnych klimatów, to musi się znaleźć jakiś jasny, pastelowy odcień na paznokciach i dzisiaj mam Nail Pop firmy Look Beauty, to jest It's Mint, taki odcień. I ten lakier ma rok i to jest ciekawe, jak go kupowałam, to był miętowy, to był taki turkusowy. Rok leżenia w szafce i zrobił się jasno-niebieski. Nie wiem czemu, ale nie narzekam, strasznie mi się ten kolor podoba, jest okej. <laughs> I top coat, jakiego używam już od paru miesięcy, to będzie Poshé Super Fast Drying Top Coat i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ w odróżnieniu od Seche Vite nie daje aż takiego mocnego żelowego połysku jak Seche Vite, ale równie szybko wysusza lakier i ja już go mam właśnie od paru miesięcy i nadal jest płynny, taki jaki był od nowości, a Seche Vite wiadomo wysycha po prostu już na taki glut zasycha już na końcu, jak już jesteśmy w połowie nawet opakowania.
Trzeba kupić specjalny taki rozcieńczalnik, żeby zachować jego oryginalną konsystencję, ale to już jest wiadomo dodatkowy wydatek i tak dalej. Ale ten top coat bardzo mnie pozytywnie zaskoczył, więc będę Wam go bardzo polecać. Bardzo fajny produkt i zawsze go mam na paznokciach na koniec i lakier się trzyma bez zarzutów. Bardzo polecam. Mam tutaj dwa produkty do ust. No, jeden produkt nie jest przeznaczony do ust, ale ja go tak używam. I to będzie Kett róż w kremie. Kett Fixx Creme i to jest odcień Mai Tai. Ja o nim też kiedyś już mówiłam i wróciłam do niego, bo bardzo lubię kremowe produkty na lato, na te gorące miesiące i on ma taki właśnie fajny, taki naturalny, lekko ciepły, brzoskwiniowy odcień i ja go używam na policzki i wklepuję go również sobie na usta palcem i daje taki fajny, naturalny efekt, ładny kolor. No, fajna rzecz do wrzucenia do kosmetyczki, jeżeli jedziecie na wakacje, bo Wam spełni rolę i bazy pod cienie, jeżeli chcecie taki fajny brzoskwiniowy makijaż i na to pigment sobie wcisnąć, policzki i usta. Świetny, świetny produkt, polecam. I moja czwórka moich szminek ze Sleeka, to jest numer 859 Siren i ta paletka jest ze mną wszędzie, jest ze mną od długich miesięcy już i zawsze po nią sięgam i będę o niej mówić non-stop, bo to jest również produkt jak dla mnie kultowy i odcienie, które się w niej znajdują, już jest ściorana, bo zawsze ją mam w torebce, zawsze. I najczęściej używam właśnie tych dwóch odcieni tu na dole, tych brzoskwiniowych. Ten jest bardziej matowy, a ten jest bardziej taki kremowy, jaśniejszy i ciemniejszy. I zawsze je wklepuję sobie palcem i jestem mega zadowolona zawsze z tego odcienia na mnie. Mamy tutaj też właśnie czerwony, taki bardziej błyszczący i również taki bardziej nawilżający w formule różowy, ciepły odcień. Niezwykle piękne paletki, są również inne, są fiolety, cieliste, takie róże chłodne. Bardzo polecam te paletki szminek, przydadzą się każdej makijażystce i Wam do użytku dziennego. Również super na wakacje możecie zabrać i macie różne odcienie szminek i na dzień, i na wieczór. No. I również ze Sleeka będzie to kredka do brwi, którą naprawdę bardzo... Tu mam z jednej strony grzybyczek, którą bardzo często używałam w tym miesiącu. No wyciorałam ją, jak kręcę, to tyle mi zostało, a była gdzieś tyle długa. I to jest taka trójkątna właśnie kredka, która przypomina tą z Hourglass albo trochę z Toma Forda. On ma też taką właśnie kredkę z takim jakby w kształcie takiego trójkąta, gdzie możemy sobie tym szpicem tutaj bardziej wyrysować. Ja mam w odcieniu Light, odcień jest piękny i już kupiłam sobie zapas. To jest również świetna kredka na wakacje, daje szybki efekt, jest nie za woskowa, nie za sucha. No ma idealną formułę dla mnie i idealny odcień. Bardzo również zachęcam do jej kupna. Numer 716 Light, kredka do brwi. Pędzle. Muszę wspomnieć o pędzlach i od z góry przeprosić, że są tak umorusane, że hej, bo ich używam Ciągle używałam ich przed chwilą w tutorialu. Zawsze są w zasięgu mojej ręki. Są to świetne, świetne pędzle. Mój jest zestaw Rose Gold. To jest oczywiście firma Zoeva. I Rose Gold pokazywałam już jakiś czas temu. No, czyż nie są śliczne? Dla każdej kobiety, która kocha makijaż, taki zestaw w takim kolorze, w takim wykonaniu, w takich kształtach. No nie ma tutaj pędzla, którego bym nie używała w tym zestawie. Taki mały, kochany, idealny na wakacje do zabrania do torebki, do nakładania podkładu albo nakładania pudru pod oczy. Świetny, tutaj jest umorusany. Troszkę mniejsza wersja, mniej kuleczkowa, również do rozcierania korektora na przykład albo rozcierania cieni. Tu mamy taki cień właśnie typowy do rozcierania. Ten jest znowuż identyczny jak właśnie ten cień, pędzel skośny z Maca. I tym po niego sięgam częściej, bo jest taki bardziej, chyba bardziej zbity. Tutaj mamy również do podkładu fajny 102, taka fajna kuleczka, naprawdę miękka, nie zbyt zbita. Ja również go używam do pudru mineralnego, do tego Skin Finish Natural z Maca. Mamy duży pędzel do pudru, mięciutki, nie za bardzo zbity. Również ja lubię takie, bo one nie są, nie czujemy, że w momencie nabrania produktu na pędzel, że on jest tak zbity, że nakłada nam się tylko w jednym miejscu. Nie, puder ma być właśnie tak fajnie, dać się omiatać i pędzel ma nam to ułatwić, więc to jest naprawdę świetnie zrobiony zestaw. Tu jest taki fajny, którym nakładam również korektor, rozcieram w miejscach punktowych 2, 3, 1. I mam podobny z Hakuhodo, to jest taki bardziej szpic. Włosie świetnej jakości, myje się bardzo dobrze, są świetnie wykonane, bardzo ładne pędzle i z całego serca naprawdę Wam polecam te pędzle, bo to jest coś godnego uwagi. Cieszę się bardzo, że mamy w zasięgu ręki firmę, która daje nam godne pędzle. Kiedyś, wiadomo, ja sama bardzo zmagałam się z zakupem, z szukaniem pędzli. Każda pasjonatka makijażu pędzle lubi, kocha, chce mieć i ciężko było to kiedyś dostępne. Teraz mamy bardzo duże spektrum pędzli i Zoeva to na pewno jest miejsce, do którego powinniście się udać, szukając pędzli do profesjonalnego, jak i do osobistego użytku. Bardzo, bardzo polecam, naprawdę. No i na koniec moje cukiereczki do oczu, czyli rzeczy, z których ja zawsze najbardziej się cieszę, bo się ładnie mienią i są takie nietypowe. I pierwsze to będą folie do oczu nowej firmy Makeup Revolution. I mam wszystkie odcienie. I odcieni jest 5 i moim najbardziej ukochanym jest odcień Rose Gold. I to jest właśnie coś, co mam na powiekach teraz, razem z czymś innym, co Wam zaraz powiem. I te cienie, jak kiedyś wrzuciłam posta na Facebooku, to jest odpowiednik Magnificent Metals?
Magnificent Foils chyba ze Stili, które kosztują 30 chyba 8, 35, jakoś tak ponad 30 funtów, więc jakieś to prawie 200 zł za taką tubeczkę takiego cienia. Co prawda są piękne i tutaj nie ma takiego cienia, takiego złota starego, który dalej mi chodzi po głowie. Jak będzie gdzieś na przecenie, to na pewno kupuję. Jeżeli gdzieś znacie jakąś przecenę, to dajcie mi znać. Ale to są równie piękne rzeczy i są dołączone, wyglądają praktycznie tak samo jak te ze Stili, są dołączone z taką metalowym takim wieczkiem i z takim płynem do mieszania, ale ja je używam palcem, bo moim zdaniem wtedy najfajniejszy efekt się uzyskuje. I są bardzo kremowe, są wodoodporne, no absolutnie się nie ścierają, trzymają się idealne na wakacje. Mam w fajnych odcieniach, na przykład tutaj jest taki turkus fajny na wakacje też, srebro, mamy taką szarość, taki bardziej grafitowy odcień i taki bardziej czerwonawy, miedziany. Bardzo, bardzo polecam. W ogóle wiele produktów z tej firmy mnie zachwyciło i mam nadzieję, że będę miała okazję pokazać Wam więcej w przyszłości, że będę miała czas na to. I kolejne cukierki, no coś cudownego. Topshop wypuścił limitowaną serię na wakacje, serię cieni Chameleon. I są tam trzy cienie. Jeden jest taki bardziej fioletowy, niebieski, ma połysk. Coś jak Club firmy MAC, właśnie te odcienie takie. Common Chameleon chyba jest też taki z Catrice. Tego typu cień, taki wątróbkowy, jak na to mówię. Mnie się on nie podoba, więc go nie wzięłam. Ale dwa kolejne musiałam mieć i to jest U-Turn i Shuffle the Cards. U-Turn to jest właśnie praktycznie no, kameleon, bo się mieni na zielono, na różowo, zależy jak pada światło. I drugi, za którym chodziłam, bo był wszędzie wyprzedany, u mnie w mieście był wyprzedany. Pani powiedziała, żebym na stronie poszukać, chciałam kupić na stronie Topshopa, wyprzedany. I jakoś w innym miasteczku przy okazji weszłam do małego Topshopa i tam było ich pełno. I od razu kupiłam sobie i Marcie, bo bardzo go chciała też. I to jest taka nietypowa, ja go mam również wciśniętego na ten dzisiaj Awesome Metal z Revolution, z Makeup Revolution. I to jest no coś wspaniałego. Ma taką nietypową konsystencję, że jak dotykacie, jakby nic nie zostawało na palcu. No praktycznie jakby wydaje Wam się, że będziecie musiały nie wiem ile tam grzebać, żeby coś było, a tak naprawdę pigment zostaje ogromny i jest bardzo długotrwały, bardzo intensywny. To jest coś, co ja uwielbiam i jeżeli macie gdzieś u siebie Topshopa, bądź gdzieś online możecie znaleźć, bądź mieszkacie w Anglii, śpieszcie się, bo to jest edycja limitowana i jeżeli go nie kupicie teraz, to już nigdy go nie kupicie i błagam Topshop, wypuśćcie <laughs> stałą serię i więcej odcieni, bo ojej, no, coś pięknego, coś pięknego. To chyba dawno się nie cieszyłam takimi cieniami, naprawdę. Jak mnie znacie, to wiecie, że ja lubię używać takich rzeczy w makijażach. No mogę patrzeć na nie non stop.
I to wszystko, co Wam serwuję w ulubieńcach czerwca. Mam nadzieję, że coś wykorzystacie, skorzystacie, bo po to ci ulubieńcy są, żebyście mogły z nich skorzystać, żebyście, mając zaufanie do mnie, mogły w tej rzece, morzu produktów, które są teraz dostępne, mogły wybrać coś godnego naprawdę uwagi. I widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Miłych wakacji tym, co mają wakacje. Pozdrawiam. Pa, pa!